Cześć Kasia.
Cześć, cześć.
Co robisz?
Wiesz co, zostało do końca zakończenia etapu specjalistycznego mojej zbiórki cztery dni.
Mhm.
Brakuje sto pięćdziesiąt osiem tysięcy sześćset dziewiętnaście złotych.
Czyli procentowo ile mamy?
dziewięć trzydzieści pięć procentowo, nawet nie dziesięć procent, słuchajcie.
Nawet nie dziesięć procent, co?
Sytuacja jest taka. U osób dorosłych w ogóle system nie widzi osób dorosłych,
Mówimy o leczeniu?
mimo leczenia.
Mówimy w ogóle o leczeniu, że...
Tak, w ogóle o leczeniu mówimy. Tak jak wiecie, w moim przypadku jest to leczenie prywatne.
Mhm.
No i niestety to nie idzie. Rozmawiałam z panem Bartoszem Zmyślonym, to jest opiekun mojej zbiórki, jakiś czas temu.
Mhm.
On mi powiedział, że wszystko zależy od udostępnień, reakcji na posty.
I udostępniasz?
Tak, ja udostępniam na grupach, ale grupy niestety niektóre mnie blokują.
Na jakich grupach, powiedz nam?
No takich pomocowych, gdzie można, y, pomagamy wszystkim, rodzice pomagają y, rodzicom.
Mhm.
Y, jest bardzo ciężko w ogóle się dogadać z administratorami grup, żeby dalej y, poszło to w świat.
Mhm. Mhm.
Y, no więc ja dzisiaj sobie do trzeciej w nocy posiedziałam.
Mhm.
Y, no i dzisiaj chyba będzie powtórka z rozrywki, bo mamy do drugiego stycznia czas, a potem będzie załatwianie, żeby przedłużyli tą zbiórkę, znaczy przedłużyli, dali na kolejne miesiące. Bo prawda jest taka, że i też sytuacja tutaj państwowa, tak?
Mhm.
Nie ułatwia sytuacji. Ja nie będę się w szczegóły, ale do osiemnastego roku życia jest y, okej.
Jak to wygląda? Do osiemnastego roku życia leczenie jest finansowane?
Okay. Ale można by powiedzieć, ale ty masz refundację, tak? Libry. No tak, tylko że ta refundacja Libry kosztuje mnie sześćset sześćdziesiąt sześć złotych na dwa miesiące.
Mhm. Mhm.
Bo jeden czujnik przy refundacji kosztuje pięćdziesiąt jeden złotych, a bez refundacji kosztuje trzysta dwadzieścia jeden złotych.
Mhm. A czujniki zmieniasz?
Raz na dwa tygodnie.
Mhm.
To samo, słuchajcie, jest problem z wkłuciami, bo na przykład metalowe wkłucie, o dziwo, yy, się u mnie zatkało.
Mhm.
Pompa w ogóle nie dała informacji, że było zatkane wkłucie i przepływu nie było.
Mhm.
I doszło do tak zwanej kwasicy ketonowej.
O, to jest zagrożenie życia.
Tak, więc i dopiero po wynikach, słuchajcie, z laboratorium gdzie cukier w moczu był dwieście pięćdziesiąt ketony, keton na trzy plus. Zorientowałam się, że, że coś nie gra.
Mhm.
I zmieniłam wkłucia, słuchajcie, na teflonowe i one się okazały być super.
Mhm.
<laughs> W sensie w, czteromilimetrową igłę sobie wbijam w skórę. Mama mówi w ogóle, że podziwia, w sensie jak ja to ogarniam. No i tak wygląda sytuacja. W tej chwili mamy, słuchajcie, cukier mamy sto osiem, sto sześć.
Bardzo ładny cukier.
Yy, Sobie zrobiłam bazę na standardowy typu A, bo dwa dziewięćdziesiąt było dla mnie za dużo.
Mhm.
Yy, Więc idzie na dobę jeden dwadzieścia. Tak ustawiono przez panią, panią profesor Ewę Pańkowską. Ja tylko sobie zmieniam tryby, że tak powiem, żeby było bezpiecznie.
Mhm.
No i właśnie tak wygląda leczenie osoby z F A S, tak?
Mhm.
Że czasami jest to, co jest takim standardem, to to, że nie biorą pod uwagę dawki leków.
Mhm. Lekarze.
Tak, tak, tak. Tylko na, że tak powiem, na chybił trafił.
Mhm. W twoim przypadku też tak było?
Więc tak. Więc teraz został jeden lek wycofany. No i słuchajcie, odżyłam.
Mhm.
Wczoraj byłyśmy, słuchajcie, z Magdą załatwić sprawę.
Mhm.
Najróżniejsze.
Mhm.
I powiem wam, że ja inaczej zupełnie funkcjonuję.
Mhm.
Więc yy, kluczowe jest to, żeby pilnować yy, również udogodnień na zlecenia, czyli yy, zniesienie limitów ze względu na stopień orzeczenia o niepełnosprawności, czego nie wiedziałam.
Mhm. A co to takiego?
No to, to takiego, że na przykład na Libre przysługuje ci sześć sensorów, a możesz mieć ich dwadzieścia, jak ich potrzebujesz.
Mhm. O.
Tak samo jak zbiorniki na wkłucie na jeden miesiąc przysługuje ci pięć takich strzykaweczek, czyli piętnaście na trzy miesiące.
Mhm.
E, takich strzykawek zbiorników do insuliny.
Mhm.
I to samo się liczy wkłuć, po dziesięć jest na każdy miesiąc, czyli przykładowo masz trzydzieści sztuk na trzy miesiące.
Mhm.
Ale może to zmienić lekarz w zależności od wskazań medycznych. Więc będę się o to starać, żeby na przyszłość zlecenie miało właśnie uwzględnione te kody Ten kod dla osoby po osiemnastym roku życia ze stopniem niepełnosprawności znaczny, bo musicie pamiętać, że to jest tylko sprzęt, tak?
Mhm. Mhm.
I że Libra niby jest fabrycznie skalibrowana, znaczy ona jest, ale może być tak, że może się coś zatkać, może się coś schrzanić i może być tak, że nieciekawie. Poza tym pytaliście się mnie, no co tak dużo kosztuje w tej mojej zbiórce? Wszystko. Faktury za ten rok wszystkie zostały rozliczone. Będziemy w nowym roku ustalać terminy i wyjazd do, do Warszawy.
Mhm.
Najprawdopodobniej będzie to kwiecień, maj, bo w kwietniu mi się kończy zlecenie na osprzęt.
Mhm.
A jednak jestem zwolennikiem, żeby oni mnie zobaczyli przez cztery dni.
Przynajmniej raz w roku, co?
Tak, przynajmniej raz w roku, jak nie dwa razy do roku. No i tak, no i tak właśnie wygląda sytuacja.
Mhm.
Więc kochani, pełna mobilizacja, proszę Was o udostępnianie, o yy, podawanie dalej. To nic nie kosztuje, jak ktoś może wesprzeć, to dzięki serdeczne. Jeżeli nie, podajcie dalej. Yy, zobaczymy, jak to się będzie yy, działo dalej.
Każdy link, każde udostępnienie, każde polubienie pomaga, każda reakcja, każdy komentarz zwiększa zasięgi.
Każda reakcja, słuchajcie.
Kasia Liszcz się pomaga.
Tak, tak, tak.
Przekazujcie dalej, udostępniajcie. Do zobaczenia następnym razem.
Do, do zobaczenia.